O nie! Dostał w płuco, Jerry!
Dobra, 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 spokojnie.
Musisz mu odmę, odmę, wbij mu długopis w płuco! Długopis w płuco mu wbijaj, odmę musisz mu zrobić. Jezus, będziemy na będę na szpital, będę na szpital, będę na szpital.
Uciskam, uciskam, uciskam.
Trzymaj go teraz, trzymaj go, będę skakać.
Szybko, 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 trzymam, trzymam z całej siły.
Boże, mam całą twarz w krwi!
Będę skakać. Trzymaj go! Jezus!
Trzymam, trzymam z całych
Uuu.
O!
sił, Jezu, uciskam, dokładam gaz, bandaż uciskowy. Zakręcam go dookoła całej klatki.
E, Mija, przejdź na radio M S, przejdź na radio M S, trzeba go ratować.
Już, już przechodzę, przechodzę.
Przejdź na radio M S, niech szykują salę.
Jezu święty.
L S P D do E M S, mamy pilnie rannego obywatela.
O kurwa.
Sala operacyjna na teraz potrzebna.
Jezus Maria!
Tracimy go.
Żyje, żyje, da radę, da radę, da radę, da radę, da radę.
Uciskam, uciskam, uciskam.
Sak, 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 nie, nie mamy saka, przecież jesteśmy radiolodzy.
Cały czas. Ja wyssę sam tą krew.
Wracam do swojej rady.
Biorę go, biorę go, biorę go, biorę go, biorę go, biorę go.
Wyssaję całą tą krew, spokojnie.
E M S poinformowany, szybko.
Boże, trzymaj się!
To już cała krew wyssana, spokojnie.
Jerry, sprawdź windę, sprawdź windę. Pierwszy wchodzisz?
To inna liga, nie pojedziesz tą windą.